Od stycznia 2025 roku województwo małopolskie zdecydowało się rozszerzyć siatkę połączeń autobusowych w ramach małopolskich linii dowozowych, których operatorem są Koleje Małopolskie. Zaczęły funkcjonować nowe linie autobusowe, w tym dwie docierające do powiatu chrzanowskiego. Chodzi o linię A42 łączącą Kraków z Chrzanowem i biegnącą m.in. przez Zabierzów, Krzeszowice, Wolę Filipowską, Dulową, Młoszową i Trzebinię, a także linię A48 relacji Olkusz-Trzebinia-Chrzanów. Ponadto przedłużona została trasa linii A44 relacji Kraków-Alwernia aż do Oświęcimia. Dzięki temu autobusy małopolskich linii dowozowych jeżdżą teraz również przez Babice i Libiąż. Z kolei od 1 marca, po dwumiesięcznej przerwie, autobusy linii A10 znów zaczęły kursować na trasie Olkusz-Krzeszowice. Poszerzenie siatki połączeń sprawiło, że Koleje Małopolskie zaczęły w tym roku notować rekordy frekwencyjne w autobusach małopolskich linii dowozowych. W sierpniu z autobusów skorzystało ponad 428 tysięcy pasażerów, najwięcej jak do tej pory. Zobaczcie, jak sytuacja wygląda w przypadku linii autobusowych docierających do powiatu chrzanowskiego oraz gminy Krzeszowice.